Czy właśnie przy tych sporach, konfliktach i przy świątecznym stole powinien być obecny alkohol?
Wie pan, nie wiem, czy powinien być. U mnie w domu go nie było. <clears throat> Natomiast alkohol to jest... Alkohol daje poczucie ucieczki i szczęścia w sytuacji, kiedy człowiek nie ma nic innego przed sobą. Nie ma głębokiej wiary albo nie ma głębokich zainteresowań, nie ma jakiejś pasji, to wtedy ten alkohol jest istotny. Ludzie uciekają od niebezpieczeństw, uciekają od trudności życia i alkohol im się sprzedaje. To jest dobry interes.
No tak.
Natomiast alkohol też sprzyja rozwiązywaniu języków, sprzyja rozmowom, sprzyja nawiązywaniu kontaktu, przełamywaniu barier. To jest drugi powód, dla którego do tego alkoholu ludzie sięgają, ale przecież nie w każdej religii.
No tak. No dobrze, to co możemy sobie życzyć nawzajem?
Dobra. Dobra, tego, żebyśmy widzieli dobro i żeby wokół nas byli ludzie mądrzy, przyjaźni, pomocni, żeby wspierało nas niebo i przyjaciele.
I tego panu życzę. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję, wszystkiego dobrego.
Dziękuję. Do zobaczenia.
Cześć.